Dobry wieczór. Z tej strony Edyta Maria Bozydar. Ja i moje 365 okazji, by być szczęśliwą. Napisałam je dla Ciebie, by nauczyć Cię, co znaczy kochać siebie. Dzisiaj chcę Ci przeczytać utwór pod tytułem Tak sobie myślę. Szczęśliwy jest ten, kto wierzy. Dlaczego tak? Wiara sprawia, że człowiekowi się chce. Tak po prostu się chce. Żyć, kochać, być. Zwłaszcza gdy trudno, gdy końca nie widać. Wtedy ta nasza wiara potrafi działać cuda. Potrafi podnieść, dodaje nam sił, ciągnie nas do góry. Dlatego jak nic warto wierzyć. Tak po prostu warto wierzyć. Warto tej swojej wiary nauczyć się na pamięć. Bez niej nic w naszym życiu się nie uda. Z nią wszystko jest możliwe. Wiara to sekret naszych spełnionych marzeń. Pozdrawiam Cię serdecznie, gdziekolwiek jesteś. Edyta Maria Bozydar.